Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na projekcji filmu Betar organizowanym przez Akademicki Klub Myśli Społeczno-Politycznej Vade Mecum. Ja nazywam się Kamil Sulej, jestem prezesem. Dzisiejszym naszym gościem jest pan dr Piotr Gontarczyk. Witam bardzo serdecznie. Pan doktor jest historykiem, pracownikiem Instytutu Pamięci Narodowej, autorem licznych publikacji, między innymi SB Lech Wałęsa, autorem licznych artykułów, między innymi w Rzeczpospolitej, uważam, że. Myślę, że nie będę tutaj przeciągał z tego względu, że na początku odbędzie się projekcja filmu, następnie będzie możliwość zadania pytań panu doktorowi. Z tego miejsca chciałbym Państwa zaprosić na kolejne spotkania organizowane przez Klub Vade Mecum. W najbliższy piątek, 1 czerwca o godzinie 16 w tym gmachu, tylko piętro wyżej, w sali CN 208 odbędzie się spotkanie z profesorem Markiem Chodakiewiczem. Tytuł spotkania: Polacy, Żydzi, relacje w latach 44-47. Bardzo serdecznie zapraszam. Z tego miejsca zapraszam na projekcję filmu.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że Państwo zdecydowali się obejrzeć ten film. Fajny film. Ja tylko przeproszę Państwa, z ważnych względów osobistych jeszcze przez godzinę muszę pozostać pod telefonem, więc nie będę Państwu towarzyszył przy projekcji. Już ten film kiedyś widziałem. Oczywiście jestem do dyspozycji w części drugiej. Dziękuję bardzo serdecznie.
Szanowni Państwo, teraz będzie możliwość dyskusji, zadania kilku pytań. Ja jako pierwszy pozwolę sobie zadać kilka pytań, ponieważ chciałbym zapytać, czy w Bejtarze istniały również tajne struktury, tak jak to na przykład było w przypadku ONR-u, gdzie była Organizacja Polska. Chciałbym również zapytać, jak wyglądały struktury Bejtaru na Lubelszczyźnie, w mieście Lublin oraz przede wszystkim chyba jako pytanie, jako pierwsze, jaki był cel zrobienia tego materiału?
To po kolei. Co do tajnych struktur, no to one z natury rzeczy są tajne i nie bardzo o nich cokolwiek wiadomo, tym bardziej, że nie bardzo jest z kim na ten temat rozmawiać. W tej chwili mamy już do czynienia tylko, jak Państwo widzieli, z takimi starszymi panami, którzy wtedy mieli po lat kilkanaście, więc ci, którzy byli ewentualnie, potencjalnie W jakichś tajnych strukturach, no to nie bardzo można ich o to zapytać. To pierwsza sprawa. Oczywiście jest jeszcze co wiadomo na pewno? Wiadomo na pewno, że Bejtar był i oficjalnie, i nieoficjalnie całkowicie pod kontrolą syjonistów, rewizjonistów i z wielu źródeł wiadomo, że prowadzili wiele różnych tajnych działań, które nie ujawniali no, z oczywistych względów przed Anglikami, ale także przed władzami polskimi, przed policją, administracją. Na przykład zetknąłem się z takim przypadkiem, kiedy jednego z przywódców Bejtaru we Lwowie ogłoszono jakimś malwersantem, człowiekiem, który tam ukradł jakieś pieniądze, handlował jakimiś certyfikatami na wyjazd do Palestyny i on zniknął w ogóle z Bejtaru. Zniknął, prawda? No i tak się okazało, że to był taki oficjalny sposób wycofania go z bieżącej polityki, bo po prostu został nielegalnie przerzucony do walki Irgunu w Izraelu. Był tam jednym z przywódców, czyli no, widzicie Państwo, w ten sposób maskowali jakby transfer ludzi do Palestyny, więc prowadzili niejawne działania różne, ukrywali się. Część tego szkolenia wojskowego na przykład odbywała się oficjalnie przy poparciu władz, a druga część odbywała się nieoficjalnie, zupełnie tam gdzieś po cichu, po lasach ćwiczyli, więc co do struktur nie wiem, natomiast no, prowadzili różne niejawne działania na terenie Polski dość często, jak mówię, szkolenie, przerzut ludzi, broni do Palestyny. Po kolei następnym pytaniem było, trzema mi pan od razu zarzucił, Lubelszczyzna. No oczywiście nie jestem tak w stanie dokładnie odtworzyć akurat tu ile było kół i ilu było ludzi. Lubelszczyznę gdzieś oceniam na, już rozmawiałem z niektórymi kolegami przed, na kilka tysięcy członków Bejtaru. Oczywiście najsilniejsze gniazdo było tutaj w Lublinie. Nawet pamiętałem adres, tutaj prosiłem kolegów, żeby mi fotografię zrobili, bo to jest na ulicy Zamkowej, była komenda Bejtaru, Zamkowa, ile się mylę, podałem nawet numer lubelskiego Bejtaru. W ogóle na terenie Lubelszczyzny było kilka tysięcy członków i tak naprawdę gniazda bejtarowskie były we wszystkich tych mniejszych miasteczkach Lubelszczyzny. Zresztą Lubelszczyzna jest wdzięcznym tematem w ogóle do badań dwudziestolecia międzywojennego, ponieważ jest tu jeden z najlepiej zachowanych urzędów wojewódzkich, jeżeli chodzi o czasy przedwojenne. Jest dużo dokumentów na poziomie starosty, dużo dokumentów Wydziału Społeczno-Politycznego wojewody lubelskiego i jest mnóstwo dokumentów oryginalnych, list członków, korespondencji pomiędzy władzami a kołami Bejtaru, więc tego tutaj jest na terenie Lubelszczyzny sporo. I trzecie pytanie, po co zrobiono ten film, tak? No, pomysł filmu był taki zupełnie prozaiczny, znaczy ja z Robertem Kaczmarkiem robiłem kilka innych filmów na temat różnych innych rzeczy. No i w czasie jednej z takich podróży, jak to czasami tam dzień pracujemy, A wieczorem spożywamy piwo. To jest oczywiście takie nocne Polaków rozmowy i oczywiście no to co tu jeszcze fajnego zrobić takiego o historii polskiej, o czym ludzie nie wiedzą, tak? No to mówię, to zrób film o Bejtarze. A co to jest Betar? No właśnie, powiedziałem, co to jest Betar. Powiedziałem, że jak chłopcy w kilkutysięcznych kolumnach maszerowali ulicami polskimi miast, wyciągali czasami, powtarzam, nie był to normalne, wyciągali czasami prawicę w rzymskim pozdrowieniu i że takie coś było przed wojną i że tego polskiego ONR-u, o czym tam wszystkie dzieci są straszone w szkole od kołyski do studiów akademickich, to było tam powiedzmy 3-4 tysiące, jak w ogóle kiedyś zebrali w cyrku braci Staniewskich 1500 osób, to wielka sensacja, czy tam 2000. No a Bejtarów w Polsce było ponad 50 tysięcy, więc to była najliczniejsza organizacja narodowo-radykalna przed wojną w Polsce, o której jak Państwo weźmiecie książkę przeciętną, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Polsce, są przedstawiani jako harcerze. Jest to pewien taki temat traktowany współcześnie jako temat niewygodny, no bo co, bo żydowscy faszyści, tak, albo coś takiego, takie epitety. Ja unikam tego słowa faszyzm, bo on więcej jakby wprowadza zamieszania i stereotypów niż tłumaczy, czym ta organizacja tak naprawdę była. To były takie czasy specyficzne, specyficzna epoka, tak się po prostu wtedy uprawiało politykę w mundurze, wszyscy się ubierali w mundury, tylko były różne kolory mundurów. Bund się ubierał w mundury, PPS też się w koszulę zakładał, tak samo polscy narodowcy zakładali bluzy i koszule. To normalna sprawa w latach 30. Nie należy z tego robić po prostu wielkiej sensacji. No i film powstał po to, żeby po prostu pokazać taki fragment historii Polski, historii Żydów polskich, po pierwsze nieznany, a po drugie no jakby do tej ogólnej wiedzy dorzucający coś nowego, tak? No coś nowego, bo się generalnie, no myśmy na filmie, jeden z takich zarzutów, który się często pojawia wobec filmu, no to nie ma tego polskiego antysemityzmu, tak? Tego bicia Żydów, getta ławkowego i tak, no nie ma, bo o tym to już wszyscy wiedzą, no i po co o tym robić film, tak? Myśmy tego nakręcili, takich fajnych rzeczy, bodajże 1,5 czy 2 godziny miała pierwsza wersja filmu, a potem żeśmy z Robertem ścinali po kolei różne sekwencje, bo musiał film spełnić wymóg, że trwa tam do godziny, prawda? Więc zniknął na przykład żydowski ruch akademicki i korporacje akademickie i parę jeszcze innych rzeczy. To po co wałkować po raz 50. polski antysemityzm? Nie miało to najmniejszego sensu. Wobec czego no, staraliśmy się, jakby to nie jest film, który ma przewrócić, zrewolucjonizować jakby obraz historii Żydów w Polsce czy coś, no bo coś już na ten temat wiemy, ale to był film, który miał dopowiedzieć coś nowego, coś nieznanego. Taka była intencja. Opowiem Państwu, a propos takie pytanie pod tytułem, co artysta miał na myśli, to padło na takim tajnym spotkaniu w Żydowskim Instytucie Historycznym, na które oczywiście nie zostałem zaproszony, ale przylazłem, a co tam? 10 minut po rozpoczęciu. Referowała pani, jak sobie przypomnę na nazwisku Zawadzka, to dużo mówi jakby o współczesnej kondycji nauk, w ogóle humanistycznych, szczególnie stosunków polsko-żydowskich. Siedziało takie zastraszone towarzystwo, Brakowało jeszcze ze 20 kątów, bo każdy by się schował w kącie przed polskim antysemityzmem, ale zabrakło tych kątów. Wygłaszała referat wstępny pani, która coś opowiadała o stereotypie Żydów onanizujących się i nie mogących powstrzymać swojej chuci. Nie wiem, co to ma z Bejtarem wspólnego, ale tak było. Tak było. Ja byłem po prostu zszokowany. Potem pan jeden wygłosił z tytułem profesora taką sekwencję, że ci, którzy tak pokazują w filmach, że pokazują jakiś nieznany fragment, odkrywają historię, jakaś spiskowa teoria dziejów i w ogóle, że lewica kontroluje historię, że to spisek i w ogóle, a następnie całe spotkanie przez następne 2 godziny to było próba rozgryzienia tego spisku, co artyści chcieli, w jaki sposób chcieli dokuczyć Żydom, kiedy robili ten film, nie? No i taka teoria spiskowa taka leciała przez 2 godziny. Było wszystko, Le Pen, Wilders, Gontarczyk, wszystko było w jednym szeregu i po prostu, no dom wariatów, proszę Państwa, placówka naukowa, dom wariatów zupełny. Nie ma możliwości rozmawiania z tymi ludźmi w jakiś poważny, poważny sposób. No więc tak powiadam, jak zacząłem, chcieliśmy po prostu, Robert mnie pyta, co robimy dalej, fajnego, jakiś kolejny film. No to mówię, jest taka organizacja, uważam, że warto coś o niej powiedzieć, bo generalnie społeczeństwo nie wie, w książkach tego w ogóle nie ma, ogromnej organizacji, ogromnego ruchu. I taka jest geneza tego filmu. Po prostu chcieliśmy to pokazać. A i jeszcze jedno powiem, tam jest też napisane i tu i na drzwiach, i na tym filmie, że jestem autorem scenariusza tego filmu. No nie jest to informacja całkowicie nieprawdziwa. Jestem właścicielem wszystkich materiałów generalnie, tych tam fotek, dokumentów przede wszystkim, ale scenariusz napisałem inny, tak? Jechaliśmy do Izraela porobić tam trochę zdjęć i do Instytutu Żabotyńskiego i tam mam paru przyjaciół, rewizjonistów obecnego pokolenia i oczywiście nie spodziewaliśmy się, że znajdziemy kogoś żywego, tak? No bo sobie policzyliśmy, niech taki Betarczyk ma w 1939 roku 20 lat, to ile on ma dzisiaj lat, tak? To musiał mieć 90, co najmniej 90 lat, tak? No ale dzięki tam głównie takiej pani, która się nazywa Amira Stern, pracuje w Instytucie Żabotyńskiego, przyjechaliśmy, już mieliśmy gotową listę Betarczyków, z tym kilku właśnie z Polski. Jeden, ten ważny, Murin, jest takim Żydem sowieckim, z Sowietów przyjechał w latach 70. Więc oczywiście cały scenariusz, który napisałem, prawda, o poszukiwaniu tam śladów po Bejtarze, nadawał się do kosza, bo nagraliśmy kilkadziesiąt godzin z żywymi ludźmi, tak? Więc zmieniliśmy całkowicie koncepcję filmu na to, żeby to oni powiedzieli o swojej działalności w Bejtarze. Czyli tam to, że scenariusz napisałem, to sobie mogę napisać, tak? Życie napisało swój. Dziękuję bardzo.
Jest jedno pytanie z Karoliny.
Wspomniał Pan o tym ONR-ze, o Polskim Ruchu Narodowym, więc chciałem zapytać, jak wyglądały relacje Betaru z tymi organizacjami polskimi narodowymi?
To znaczy stosunków żadnych nie było. <clears throat> Generalnie były to dwie społeczności, które żyły sobie w separacji, ale też nie znalazłem żadnych śladów, żeby dochodziło do jakichś brutalnych konfliktów, bo ile tam ONR-owcy czy bundowcy potrafili się zaczaić w Parku Saskim w Warszawie na przechodzących ONR-owców z ławkami, z takimi deskami dużymi z ławek wyrwanymi, o tyle tutaj jakichś takich ostrych konfliktów nie było. To znaczy obydwie strony traktowały się z dużym dystansem, ale jednak w prasie narodowej, nawet która była po prostu antyżydowska, co tutaj będziemy owijać bawełnę, pojawiały się takie nuty, no, że to jest trochę inna młodzież, nie jest to, że to komuna, tak? Nie są to komuniści, więc co prawda pojawiały się jakieś takie artykuły pod tytułem Zagrożenie żydowskim militaryzmem na przykład, bo coś takiego. Pojawiały się też takie artykuły, ale jednak narodowcy polscy trzymali taki dystans, to nie są komuniści, taki pozytywny. Dużo bardziej czasami ostro o Bejtarze wyrażała się prasa PPS-owska, na przykład Robotnik. Więc stosunków nie było, ale była taka dystans, tak, neutralność, wzajemne unikanie się konfliktów, jakichś bujek nie znalazłem, w przeciwieństwie do ogromnej ilości bujek między lewicą żydowską i bejtarowcami. Zresztą Państwo widzieli jednego z bohaterów, który opowiada, tak mówi, że to robił rzeczy nieładne, tak, ale sam to zrobiłem. <laughs> Więc no, jest takich informacji o tym, jak się między sobą tam lewica żydowska z bejtarowcami biła, tego jest najwięcej. Oni mieli własne sprawy, własne społeczeństwo, żyli sprawami Palestyny, ich sprawy polskie tak troszeczkę nie interesowały. To było ich przejściowe miejsce, gdzie oni akurat przebywają, ale oni się tutaj w politykę nie będą angażować. Jak Państwo zobaczycie, jakbyście widzieli Państwo prasę bejtarowską, no tutaj jakieś ważne przemówienia sejmowe, jakieś powstają ważne organizacje, zmienia się jakoś ta Polska w latach 30., jakieś do gwałtownych rzeczy dochodzi, jakichś zajść polsko-żydowskich i tak dalej. Nie, u nich na pierwszej stronie i przez cztery następne jest kwestia certyfikatów, Jerozolimy, kwestia sytuacji politycznej w Palestynie. Ich po prostu Polska tak trochę mało interesuje, sprawy polskie.
Proszę to jeszcze.
Tutaj pan wspomniał, że na filmie nie starczyło czasu na materiał o właśnie ruchu akademickim związanym z Bejtarem. Czy mógłby pan teraz tutaj przybliżyć ten temat?
Państwo zapewne, jak się interesujecie takimi rzeczami, przychodzicie na taki film, to mniej więcej wiecie, co to są korporacje akademickie, co to są korporanci w deklach, tak, z bandami oczywiście wokół jakby w tej całej, tym konglomeracie różnych organizacji rewizjonistycznych były oczywiście korporacje akademickie też. Też mieli bandy, też mieli dekle, też mieli śpady i było bodaj 20 czy 30 korporacji żydowskich w 90% rewizjonistycznych w Polsce przed wojną. Od Lwowa poprzez Warszawę, Kraków. Po prostu było ileś tam korporacji żydowskich o różnych nazwach, tak samo jak korporacje polskie odnoszące się głównie do starych jakby miejsc z historii i z kultury Izraela, typu Tel Hai, typu Bar Kochba. Tych korporacji jest, mówię, kilkadziesiąt. Oni tak samo jak, nie wiem, znaczy pamiętacie Państwo taki film znanego propagandysty nazywającego się Andrzej Wajda pod tytułem Pokolenie, tak? Jak ci korporanci wchodzą z laskami, prawda, biją tak tych Żydów, takie tam, jakby to jest tak jakby przedstawione, jakby to, nie wiem, jakieś grupy faszystowskie, które zajmują się tylko i wyłącznie biciem ludzi, no to ten sam ruch korporacyjny kierujący się tymi samymi ideałami, też szermierka, jazda konna, ćwiczenia i tak dalej. Były żydowskie korporacje, kilkadziesiąt. W materiale było jakieś tam wspominka na ten temat, było sporo zdjęć korporantów żydowskich, które mam, natomiast no, nie starczyło czasu, tak jak na wiele innych w tym filmie ważkich problemów.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma jeszcze pytań, to ja bym jeszcze chciał zapytać o jedną kwestię, ponieważ w filmie był pokazany stosunek bejtarowców do Józefa Piłsudskiego. Ja chciałbym zapytać, czy w jakiś sposób odnosili się do myśli Romana Dmowskiego?
Oczywiście negatywnie, tak? Roman Dmowski był dla Bejtaru, w ogóle dla społeczności żydowskiej w Polsce takim przykładem szowinizmu polskiego, takiego skrajnego antysemityzmu. Tutaj jakby nie mogło być mowy o jakimkolwiek czy wzorowaniu się, czy pozytywnych wypowiedziach. Oczywiście do filozofii jakby endeckiej, do podstawowych jakby przesłanek czy myśli narodowo-demokratycznych, które były skrajnie antysemickie przecież przed wojną, może nie rasistowskie, ale na pewno skrajnie antysemickie. No Bejtar ani żadna organizacja, czy jakby część społeczeństwa żydowskiego nie mogła się odnosić pozytywnie, tak? Jeżeli odnoszono się pozytywnie do jakichś wzorców, no to właśnie przede wszystkim do Józefa Piłsudskiego i myśli legionowej, jako tej drogi zbrojnej do, jak oni nazwali to, odzyskania niepodległości. Także oczywiście Roman Dmowski jest, oczywiście Roman Dmowski no nie zajmował generalnie polityki żydowskiej, tak? To znaczy w prasie bejtarowskiej gdzieś tam można znaleźć wręcz przypadkowe jakieś stwierdzenia pod tytułem polityczni spadkobiercy.